Cześć, witam Was serdecznie z miejscowości, w której ta historia trochę się układa tak tragicznie w tej miejscowości. Jest co prawda przepiękna plaża, jest przecudowny las, ale to, co nas tutaj przytłacza w tej miejscowości, to obóz koncentracyjny Stutthof, a jesteśmy w Sztutowie. Oczywiście dzisiaj nie będziemy go zwiedzać. Chciałem kiedyś zrobić relację z tego obozu, nawet napisałem, bo poinformowano mnie, że musi być zgoda e, szefostwa obozu, muzeum. Napisałem właśnie do pani Teresy Patidis, bo ona wtedy była, jakby nadzorowała to muzeum, ale niestety nie, nie otrzymałem żadnej informacji, żadnej zgody, dlatego niestety, ale nie mogłem wam zrobić relacji z tego miejsca. Mam nadzieję, że kiedyś to się uda. Że kiedyś, że tak powiem, rozsądniejsze decyzje będą w takich sprawach. A my sobie schodzimy w kierunku plaży. To jest również miejscowość, która, w której bywał między innymi Arthur Schopenhauer, ten sam, który urodził się w Gdańsku, ten sam, który mieszkał przy ulicy Świętego Ducha w Gdańsku. No, co taka ciekawostka, że Schopenhauerowie, albo to może wam w Gdańsku opowiem, to jest ciekawa w ogóle historia. A my sobie schodzimy już do samej, samiutkiej plaży, do samego morza. Przez chwilę podelektować się tym szumem morza i e, tym pięknym widokiem. Drugą taką znaną, no oczywiście nie pozytywnie dla nas, postacią jest car Piotr Wielki. On tu przybył na, że tak powiem, zapewne zaproszenie Augusta drugiego Mocnego. No niestety oni, niestety dla Polski oni się dobrze kojarzyli, a car Piotr Wielki po prostu wykorzystywał tą znajomość. No i takie trochę wykorzystywał e, no, naszego króla. Dlaczego? Bo wplątał go w wojnę, miał e, udzielić tam pomocy, ale po prostu czekał, aż Polska straci siły i tak wykorzystywał to po prostu No niestety, niestety tak ta historia się powiodła. Może w szczegółach wam kiedyś to opowiem, e, jak to wyglądało, bo naprawdę wtedy dużo straciliśmy, a Polska się uzależniła całkowicie od Rosji i, <laughs> że tak powiem, pod dyktant, pod dyktat Rosji już byli wybierani królowie polscy. Od tego czasu, w zasadzie od Augusta, widać taki mocny upadek państwa polskiego. Przedtem jeszcze za czasów Wazów to był taki lżejszy, pierwsze symptomy może upadku, no bo terytorium Rzeczpospolitej się zaczęło zmniejszać, e, kasa zaczęła świecić pustkami, no bo Wazowie nas wepchali w kosztowną wojnę ze Szwedami, a August po prostu w kolejną i w kolejne takie tarapaty nas wepchał. A my jesteśmy nad samym morzem w Sztutowie. Patrzcie, jaka tu jest ładna plaża i w ogóle nie ma żadnego skojarzenia z tym, co tutaj się działo. Jeżeli wejdziecie kawałek dalej w ten las w kierunku Stegny, to tam jest miejsce, gdzie w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku dwukrotnie zamordowano Polską, polskich patriotów. Ale z tego miejsca również robiłem relację, możecie ją zobaczyć na moim YouTube. Dwukrotnie chyba robiłem relację właśnie z tego miejsca. Jest to miejsce upamiętnione krzyżem. Jest trochę schowane w lesie. Trzeba kawałek zejść ze ścieżki rowerowej i wtedy jesteśmy w stanie to zobaczyć. Spójrzcie, tak wygląda ten las wokół plaży, a tak wygląda tutaj plaża. A ja, słuchajcie, przenoszę nas w kolejne piękne miejsce. Chodźcie ze mną. A gdzie my jesteśmy? Jesteśmy w miejscowości, która niegdyś nazywała się Paców. Paców. Dziwna nazwa. Kojarzy mi się z Pacanowem. <laughs> Ale to nie jest Pacanowo, nie było Pacanowo, tylko Paców. Słuchajcie, idziemy sobie po plaży tej miejscowości. W oddali część rybacka tej właśnie pięknej miejscowości. Ta, czy też nazwa tej miejscowości niemiecka to Pasewalk, a obecna nazwa to Jantar. Jantar, nazwa ta nawiązuje oczywiście, że do bursztynu. A dlaczego do bursztynu? Bo tędy właśnie biegł szlak bursztynowy z Gdańska do, w zasadzie do Królewca, całą Mierzeją Wiślaną.
Tutaj na tym szlaku bursztynowym powstawały karczmy. Właśnie w Jantarze były dwie karczmy, a miejscowość ta w tamtym czasie była znana z rybołówstwa. No i druga, drugi taki element z rolnictwa. Te dwa elementy jakby determinowały życie mieszkańców tej oto tutaj miejscowości. A poznajemy tą miejscowość, czyli pierwsze zapiski. Ale może zanim o tym opowiem, słuchajcie, posłuchajcie chwilę szumu morza. Ja na trzydzieści sekund się wyłączam, a wy posłuchajcie tego pięknego szumu morza. Jest trochę zimno, trochę ręce mi zamarzają, że tak powiem, przymarzają do sprzętu. <laughs> Szczególnie ta ręka, którą trzymam ten sprzęt, bo drugą mogę sobie do kieszeni włożyć. Słuchajcie, ale to są takie techniczne sprawy, nie będę ich, e, was nimi zamęczał. <laughs> Słuchajcie, e, jeżeli wam się podoba mój kanał, jeżeli podobają wam się moje relacje, wesprzyjcie mój kanał, to umożliwi mi dojechanie do ciekawszych miejscowości, być może częstsze dojechanie właśnie do tych ciekawych miejscowości. Możecie wesprzeć bezpośrednio na YouTube. Tam określiłem najmniejszy sposób wsparcia w takiej postaci, że tak powiem, symbolicznej, cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, no to jest symboliczna kwota. Albo możecie wesprzeć, oczywiście możecie tam również większą kwotą wesprzeć, ale mo- możecie również wesprzeć na e, TIPLLY. Do TIPLLY linka pozostawię w opisie. Tam wybieracie kwotę, jaką chcecie wesprzeć. E, możecie po prostu wesprzeć mnie taką kwotą, żeby postawić mi kawę, bo tu jest tak zimno, żeby przydała mi się kawa. Ale już e, kończąc ten temat, słuchajcie, przepiękna miejscowość. Pierwsze wzmianki o tej miejscowości to rok tysiąc trzysta dziewięćdziesiąty Pierwszy, osiemdziesiąty, przepraszam, pierwszy. E, a dowiadujemy się o tej miejscowości z kronik krzyżackich. Słuchajcie, a jak krzyżacy weszli w posiadanie właśnie tego terenu, krzyżacy w pewnym momencie dosyć dobrze współpracowali z księciem pomorskim Świętopełkiem. Dopiero później, jak książę ten zaczął widzieć te podstępy krzyżaków, no to książę po prostu zmienił swój front w stosunku do krzyżaków i zaczął z nimi walczyć, ale w pierwszej fazie współpracował z nimi. E, no i właśnie książę pomorski przekazał właśnie ten teren tutaj krzyżakom, a krzyżacy próbowali zagospodarować właśnie ten teren, no bo, że tak powiem, rybołówstwo, czyli ryby, no bo rolnictwo, czyli jedzenie, no ten teren był, nie powiem, że atrakcyjny, choć był atrakcyjny, był atrakcyjny, słuchajcie, bo tędy jeszcze biegł właśnie ten szlak bursztynowy. To widzicie kuter z jantaru, a jantar to po litewsku bursztyn z litewskiego języka. Słuchajcie, a my idziemy wśród łódek i tutaj dla zmyłki kawałek dalej jest, czy znajduje się łódka ze Stegny, czyli Jantar się łączy ze Stegną. Stegna to miejscowość obok, kilka kroków dalej. No trochę przesadzam, że te kilka kroków, no bo <laughs> miałem okazję przejść to w którymś roku. Słuchajcie, taką <laughs> opowieść wam opowiem, naprawdę, to się zdarzyło autentycznie. Pojechałem do Gdańska Wrzeszcza <laughs> oddać książki do biblioteki i zobaczyłem przepięknie pruszący śnieg, przepiękną taką powłokę śnieżną i mówię, kurczę, wypada pojechać na Mierzeję, bo to jest moment, który rzadko można zobaczyć dla osoby, która mieszka poza Mierzeją. I mówię, pojadę. A wyszedłem z domu, mówiłem, że idę do biblioteki. <laughs> Słuchajcie. I wyszedłem i tak mówię, we Wrzeszczu będąc, <laughs> Manhattan, może wiecie, gdzie to jest. Słuchajcie, i tak mówię, oczywiście wypożyczyłem nowe książki, miałem kilka książek w plecaku, także był, nie było za łatwo. I mówię sobie, bo spojrzałem wcześniej, bo byłem tam bez samochodu, akurat w tym momencie, że tak powiem, samochód e, <laughs> mój był przez moment nieczynny i słuchajcie, i Mówię, no to przejdę się do Gdańska, to jak będę szedł tak w miarę wolno, to nie zdążę na P K S a. No i już będzie sprawa pozamiatana. Ale jak szedłem do tego Gdańska z Wrzeszcza, to doszedłem do tego P K S a i mówię, no chyba los chciał, żebym jednak pojechał. Wsiadłem w P K S a. Dojechałem właśnie tutaj do Jantaru. Przepięknie, przecudownie, przepiękny śnieg był. Możecie zobaczyć to na mojej relacji. To było w zeszłym roku albo dwa lata temu. <laughs> I słuchajcie, wysiadłem. W P K S-ie zrobiłem sobie jeszcze taką e, trasę, jaką bym mógł zrobić i stwierdziłem, że no, zgodnie z nawigacją zdążę dojść do Stegny i zdążę na autobus w Stegnie, żeby wrócić. No i tak zrobiłem. Tylko nie wziąłem, słuchajcie, jedno, jednego pod uwagę, że ja dużo fotografuję i lubię z każdej strony obejrzeć każdy obiekt. No i nie wziąłem tego pod uwagę. No i, że tak powiem, będąc już w Stegnie, e, czyli jak już przeszedłem ten, a w ogóle jak szedłem ten fragment, to chwilami było pięknie, a chwilami taka śnieżyca, że nic nie było widać. E, <laughs> morze, że tak powiem, szumiało ostro, tak na ostro było <laughs> szumiące morze i słuchajcie, e, i jak dochodziłem, to w pewnym, dochodziłem do Stegny, to w pewnym momencie się tak złapałem za ucho i sobie <laughs> wygiąłem małżowinę uszną, tak, tak odruchowo. I słuchajcie, i patrzę, ona się nie odgina, nie? Była tak zamarznięta, że się nie odginała. Włosy miałem takie lodowate, takie sopelki lodu. E, no bo, że tak powiem, jakoś do czapki się w życiu nie przyzwyczaiłem. Czasem ją noszę, ale to jest naprawdę rzadkość. No i co dalej? Doszedłem do tej Stegny. I na plaży w Stegnie było <laughs> przepięknie, po prostu kolorystyka nieba przecudowna. Zrobiłem kilka fotografii, szybko leciałem, nawet kawałek trasy biegłem, no ale ze, z plaży w Stegnie do samego e, dworca P K S jest ponad trzy kilometry. No <laughs> i niestety jakieś mi około dziesięć minut zabrakło. No jeszcze nie ukrywam, że po drodze kościół w Stegnie sfotografowałem, ale tylko ze dwa razy na szybkiego. No i, <laughs> i słuchajcie, i nie zdążyłem na P K S a. Patrzę, za jakiś czas ludzie się zbierają, zacząłem ich się pytać, czy, czy będzie jakiś dodatkowy P K S. <laughs> A tam człowiek mi odpowiada, że, e, tego nie wie, ale ten jedzie do Elbląga, czyli w przeciwnym kierunku. <laughs> Słuchajcie, tak sobie pomyślałem, no to mam pecha, ale się pytam, bo na rozkładzie jazdy jest jeszcze jeden ostatni za dwie godziny P K S. Się pytam człowieka, E, no ale czy, czy, czy tamten jeszcze będzie P K S? A on mówi, wie pan, jak jest taka śnieżyca, to czasem te ostatnie w ogóle nie jeżdżą. Tak mnie jakby pocieszył. Chciał, chciał po prostu mnie pocieszyć ten człowiek. <laughs> I takie mi zadał pytanie. Ale wie pan co? Ja mam do pana takie pytanie. A co pan tutaj robi o tej porze roku? Po co pan tu w ogóle przyjechał? I ja mówię, żeby zdjęcia pofoto-, pofotografować trochę, filmy porobić, bo jest tutaj tak pięknie, tak niemiłosiernie pięknie. A ten człowiek do mnie mówi, e, e, bo jakoś w ten sposób mu zadałem, wie pan, jak tu jest pięknie? O, taką, taką jakby frazą mu powiedziałem. A on mówi, wie pan, nie wiem, bo jestem niewidzący. No i trochę mi się głupio wtedy zrobiło. Fakt, że ten człowiek był oczywiście nie sam, był z kobietą. E, no, ale to taka właśnie przygoda ze Stegny. Za dwie godziny przyjechał ten autobus, a ja na tym, e, dworcu tkwiłem zupełnie sam, w totalnych ciemnościach. Tam nikogo dosłownie nie było na tym dworcu P K S-u. No może nie dwie godziny, bo od odjazdu tego P K S-u do Elbląga było półtorej już godziny, czyli pół godziny mi uciekło właśnie na rozmowie z tymi osobami. Naprawdę bardzo fajna przygoda, bardzo fajnie ją wspominam. <laughs> To było coś szaleńczego zrobione. <laughs> Wyszedłem do Wrzeszcza oddać książki do biblioteki. A tak się skończyło. Czasem tak jest ze mną. Słuchajcie, ja przenoszę was teraz w zupełnie inne miejsce. Chodźcie ze mną. Słuchajcie, a my się przenieśliśmy tutaj do sieci rybackich. O, tutaj w takim przepięknym miejscu. Spójrzcie, jaka fajna kolorystyka jest w tym momencie nieba. Zwróćcie na to uwagę. A jesteśmy w porcie rybackim. A tam słyszę jakieś... <laughs> Czyżby to kaczki, czy co innego. Jesteśmy w porcie rybackim, w kątach rybackich. Idziemy sobie wolnymi kroczkami, zmierzamy po tym przepięknym nabrzeżu tego to tutaj portu i podziwiamy zarówno te kutry, patrzcie, tutaj kuter z piasków, jak i patrzymy na piękną kolorystykę tego, tej pory dnia. Tu widzicie trochę sprzętu rybackiego pozostawiony. Tutaj kuter K R M, to jest krynica morska, także od groma różnych kutrów tutaj właśnie jest. A my sobie tak zmierzamy, spoglądamy z wolna na te właśnie łodzie rybackie.
Fajnie jest zanurzyć się właśnie w taką, no nie chodzi mi oczywiście o wodę, bo to nie jest fajne, szczególnie o tej porze roku, ale chodzi mi bardziej o taki obraz. Patrzcie, jak tu pięknie. Te obrazki można sobie cały czas oglądać, przeglądać i podziwiać. No i ten kolor nieba to jest tak zwana złota godzina w fotografii. Tutaj już ten kolor jest trochę inny, ale tu jest jeszcze przepiękny. Przecudownie to wygląda. Spójrzcie na te statki. Tutaj jest z kątów rybackich kuter. O, widać napis na nim, taki mniejszy, a tu kontroler szesnaście. On prawdopodobnie kontroluje tutaj. A my sobie tym nabrzeżem właśnie idziemy, gdzieś tam sobie zmierzamy w przód. Trochę się już ciemno robi, zaczęło się ściemniać. Tam sklep, w którym możecie nabyć sobie rybki. Czy jest otwarty, czy nie, nie wiem. A już chyba jest zamknięty, bo światło jest zgaszone. Tak, żaluzje zasłonięte, także jest zamknięty. A my sobie jeszcze tutaj kawałek podejdziemy, popatrzymy <laughs> na te kutry rybackie. O, spójrzcie, jak przepięknie się prezentują przy tym nabrzeżu. Tutaj gdzieś jest mała babka, statek. Tak przypuszczam, że jest gdzieś mała babka, bo zawsze tutaj stała, ale czy jest jeszcze, za chwilę się okaże. Tutaj widzicie żaglówki powystawiane na zewnątrz, a tu jest... Nie, nie ma małej babki, nie ma. Niestety nie ma małej babki. Być może jest wystawiona gdzieś na zewnątrz, gdzieś tutaj sobie jest po prostu. A my tym nabrzeżem sobie zmierzamy w tym kierunku. Kawałek sobie podejdziemy. Patrzcie na ten kolor niebieski nieba. Jest przecudny dzisiaj. Prze, prze pięknie on wygląda. Słuchajcie. No i te kutry rybackie są równie przepiękne. Patrzcie, jak pięknie.
Ja nie omieszkałem kilku zdjęć zrobić, no bo jak tu można przejść bez zrobienia zdjęć. Oczywiście cały sprzęt rybacki ten macie tutaj gdzieś o, powystawiany, a tutaj łódki, kutry. Ta łódka jest, zobaczcie, przechylona na jedną stronę, tak w sposób szczególny. O, jakby coś się tam przeważało, coś w kabinie takiego dużego, sporego. A tutaj widzicie taki pusty dosyć teren. A już tam nie będziemy szli. Wrócimy się o, przy tej oto łódce. Tu jest Irena łódka. Także Irena ma swoją też łódkę. Jeżeli są jakieś Ireny, to tutaj rybak nazwał łódkę właśnie imieniem Ireny. Patrzcie na ten oto tutaj kuter rybacki. Przecudne to jest. Przecudne miejsce. A tutaj taki dosyć większy. A jest mała babka, tam się schowała. Nie wiem, czy widzicie ten mniejszy stateczek. To jest mała babka. Ten duży powinien się nazywać duża babka. Mała i duża by była, ale niestety tak się nie nazywa. Tutaj widzicie, spójrzcie, kiosk jednego ze statków. Tutaj pewno jest remontowany, albo już po prostu zdemontowany na stałe. Może to tego <laughs> akurat, chociaż nie, to jest bardziej motorówka. No i patrzcie, już tak trochę ten niebieski nam ucieka, czyli kończy się złota godzina, czyli czas powoli kończyć tą relację. Słuchajcie, jeżeli ona wam się podobała, koniecznie subskrybujcie mój kanał, wesprzyjcie mój kanał, będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło. To wasze wsparcie mnie motywuje do robienia, do wyjeżdżania w ciekawe miejsca, do pokazywania wam właśnie tych oto ciekawych miejsc. Zachęcam was do wsparcia. Możecie wesprzeć oczywiście bezpośrednio na YouTube taką symboliczną kwotą cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, albo możecie na przykład postawić mi kawę. Z chęcią bym się teraz rozgrzał taką ciepłą, gorącą kawą. Kawę możecie postawić na TIPLLY. Sami określacie kwotę, za jaką chcecie postawić mi kawę. Jeżeli szanujecie to, co robię, To zachęcam Was do wsparcia. A ja powoli, tak jak mówiłem, kończę tą moją dzisiejszą relację. Cieszę się bardzo, że ze mną byliście na niej. Serdecznie Was pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia na kolejnej mojej relacji. No i słuchajcie, dobrego dnia, wieczoru, czy też popołudnia, w zależności od pory, o jakiej oglądacie tą oto moją relację. Do zobaczyska.